Cześć kochani, witam Was bardzo gorąco w bardzo fajnym tagu, który nazywa się TMI. Zostałam zatagowana przez Stalową Magnolię, którą gorąco pozdrawiam i jak też obiecałam, tak też teraz nagrywam. I ten tag jest naprawdę skarbnicą wiedzy na temat danej osoby, danego vlogera. Tak więc pomyślałam sobie, że go nagram, aby przybliżyć Wam trochę faktów z mojego życia. I świetnie ten tag się ogląda u innych dziewczyn, także w ogóle nie było innej opcji, jak ta, że teraz nagrywam. Nie mogłabym tego tagu po prostu nie nagrać. Pytanie jest, słuchajcie, w cholerkę i jeszcze trochę, bo jest ich aż 50, także postaram się sprężyć i bardzo szybko udzielać konkretnych i rzetelnych odpowiedzi. No, zaczynamy. Pierwsze, co masz na sobie? Na sobie mam marynarkę z Primarku, sukienkę z H&M-u. Nagrałam dla Was strój dnia, także podlinkuję Wam na dole. Dwa, czy kiedykolwiek byłaś zakochana? Jestem teraz zakochana po uszy, nieprzerwalnie od prawie 1,5 roku i jestem naprawdę mega szczęśliwa i to jest, przeżywam teraz miłość <laughs> życia i mam nadzieję, że ta miłość ze mną będzie już do końca. 3. Czy kiedykolwiek miałaś straszne zerwanie? W sumie czy straszne? Nie. Znaczy uciekłam od mojego byłego chłopaka, dlatego że okazał się być psychopatą, nazywając rzecz po imieniu. Także jeżeli można nazwać to strasznym, no to może było w jakimś tam stopniu dla niego, ale naprawdę nie miałam wyjścia. Także no, wiecie o mnie rzecz dość drastyczną. Pytanie <laughs> czwarte. Ile masz wzrostu? 174 cm. Ile ważysz? Teraz ważę 62 kg, ale cały czas chudnę, <laughs> także jak to pytanie zadacie mi za jakiś czas, to odpowiedź będzie już inna i wartość będzie mniejsza. Następnie jakieś tatuaże. Tak, mam dwa tatuaże. Jeden mam na nadgarstku, to jest Believe, i mam też drugi tatuaż na podbrzuszu, to są dwie takie oldschoolowe gwiazdy. I trzeci tatuaż teraz planuję, niedługo będę go robić. Może nie zdradzę gdzie i co to będzie, po prostu jak go będę robić, to nagram dla Was vloga, bo bardzo też lubię oglądać takie vlogi właśnie tatuażowe. Jakiś piercing. Poza uszami w chwili obecnej to nic, mam cały czas dziurę w języku, jestem ewenementem, osobą, której dziura w języku po wyjęciu kolczyka się nie goi. Także mam, jakbym chciała, mogłabym go nosić, ale nie chcę, bo jest to wulgarne i nieeleganckie i tak naprawdę ten kolczyk nosiłam w moich szalonych latach młodości, <laughs> które wciąż trwają, ale są już trochę mniej szalone. Kolejne pytanie, ósme. OTP, one true pairing. Para telewizyjna, którą lubisz? O rany, para telewizyjna, którą lubię. Lubię duet Wellman i Prokopa w Dzień Dobry TVN. Oboje dziennikarsko bardzo mi odpowiadają, uwielbiam ich styl bycia. Jestem bardzo podobnym typem dziennikarza, także w jakimś stopniu się z nimi utożsamiam. Kocham ich dystans, kocham ich fantastyczne podejście do trudnych tematów i ich wielką taką świadomość po prostu taką świadomość współczesnych czasów, problemów, z jakimi się borykają ludzie, różne grupy społeczne i ich taką potrzebę pomagania innym, jeżeli dobrze się wyraziłam. Mam nadzieję, że tak, ale tutaj dość sporo ludzi chodzi dookoła samochodu, także mogę być trochę, wiecie, rozproszona. Ulubiony program, serial. Ulubiony program to na pewno Na Wspólnej, dlatego że gdy tylko mogę, to tam jednym okiem, robiąc jakieś inne rzeczy wieczorem w domu, oglądam z moim Piotrkiem. Oboje bardzo lubimy Na Wspólnej. Uwielbiam Homeland, uwielbiam Gotowe na Wszystko, Sex and the City, to są moje takie, że tak powiem, House'a też uwielbiam, to są moje takie seriale, które obejrzałam wszystkie sezony i do nich wracam i mogę do nich wracać. Oczywiście tego nie robię, bo nie mam czasu, ale gdybym miała czas, to bym oglądała je od nowa wszystkie sezony. Jeżeli chodzi o kreskówki, to uwielbiam Family Guy, uwielbiam Futuramę, uwielbiam Family Guy, Futurama, American Dad też bardzo lubię, no i lubię też Simpsonów, także bardzo dawno nie oglądałam i właśnie chyba dzisiaj wieczorem zaserwuję. Dobra, dalej. Ulubione zespoły, 11. Coś, czego Ci brakuje. Rzeczy, których mi brakuje, są moimi celami. I ja zawsze konsekwentnie dążę do tego, żeby te cele osiągnąć, także nie mogę powiedzieć, że mi czegoś teraz brakuje. Okej, brakuje mi czasu, ale to dlatego, że po prostu robię bardzo dużo rzeczy i może przez to, że mam taką osobowość, taką, jestem taka pełna energii i ciągle coś chcę robić nowego, to nie potrafię tak do końca się super zorganizować, tak jakbym chciała. Żyję w dość sporym chaosie. Także może brakuje mi tylko czasu, niczego innego mi nie brakuje. Jestem wdzięczna za wszystko, co mam, jestem osobą bardzo taką szczęśliwą, doceniającą to, co życie mi daje dobrego, a złe rzeczy po mnie po prostu absolutnie spływają. No, wolniej lub szybciej, ale zazwyczaj szybciej. Dalej, rany, ile tych pytań jeszcze przed nami. Coś czego... Ulubiona piosenka. Mam milion ulubionych piosenek, także nie mogę wymienić jednej. Ile masz lat? Mam lat 18, czyli 30. Znak zodiaku Skorpion. Czego szukasz u partnera? U partnera czego szukam? <laughs> Chciałam powiedzieć, albo tego nie powiem. Czego szukam u partnera? Ja wszystko, czego szukałam, odnalazłam w jednym mężczyźnie, w Piotrku, także <laughs> niczego nie szukam u partnera. No. Tak. Tak naprawdę dokładnie tak jest. Wszystkie cechy, które zawsze sobie ceniłam u płci przeciwnej, ma mój Piotrek jeden sam w sobie. To, że ma genialne poczucie humoru, że jest bardzo opiekuńczy, że mnie non-stop zaskakuje. Naprawdę wiem, że przy nim nigdy nie będę się nudzić. Jest pełen energii, często inicjuje różne rzeczy, co kocham. Kocham ludzi akcji, kocham ludzi pracy, jest bardzo pracowity. Uwielbiam ludzi, którzy bardzo ciężko pracują na swój sukces i bardzo ich szanuję i doceniam i on właśnie jest taki i ta cecha też nas połączyła. I to, że on uwielbia ze mną wychodzić i ja z nim, nie lubimy czasu spędzać osobno, wypełniamy się, no po prostu jestem taka szczęśliwa, że masakra.
Tak. Dalej. Ulubiony cytat. Co cię nie zabija, to cię wzmacnia, to wiadomo. Mam dużo ulubionych cytatów. Wiecie co, przemyślę to pytanie i napiszę wam na dole, żeby nie przedłużać. Także wybiorę dla was jakieś takie fajne, które może komuś też się przydadzą i zmotywują. Ulubiony aktor. Nie mam ulubionego aktora, ja uwielbiam wielu aktorów. Ulubiony kolor to złoty, kocham złoto, kocham róż, bardzo lubię biel i lubię też czarny. Także widzicie, u mnie z tymi pytaniami, jak jest coś jednego do wyboru, to jest dość ciężko. No też panią gorąco pozdrawiam, która się na mnie właśnie dziwnie spojrzała. Głośna muzyka czy cicha? Zawsze głośna. Cicha muzyka mnie drażni, nawet jeżeli jest to chill out. Gdzie idziesz, gdy jesteś smutna? Gdy jestem smutna, idę do restauracji na jakąś wyśmienitą kolację, oczywiście z Piotrkiem. Albo gdy jestem smutna, to po prostu idę do niego w jego ramiona i zaraz jest mi lepiej. Albo idę do mojej Oliwci i razem kolorujemy smerfy i wtedy też robi mi się lepiej. Albo idę po telefon i dzwonię do którejś z moich przyjaciółek i wtedy też jest mi lepiej. Czasami bywa i tak, że nie chcę ani z nikim gadać, ani w ogóle z nikim być i wtedy odpalam sobie smartfona i czytam sobie maile od Was, więc idę do Was, albo nawet komentarze jakieś zaległe i wtedy też jest mi lepiej. Także naprawdę mam bardzo dużo jakby sposobów na poprawienie sobie nastroju. Tak, a naprawdę uwielbiam chodzić do restauracji i poprawiać sobie humor właśnie przez wyśmienitą kuchnię albo sama właśnie coś przyrządzać. Wczoraj miałam taki wieczór. Naprawdę dobre smaki i dobra muzyka i wyśmienite towarzystwo mi naprawdę zawsze skutecznie poprawiają humor. Dobra. 21. Jak długo zajmuje Ci prysznic? Prysznic mi zajmuje 10 minut, a kąpiel mi zajmuje godzinę. Jak długo zajmuje Ci przygotowanie się rano? Umycie, makijaż, takie rzeczy bez śniadania to jest około 20 minut. Także tak, a generalnie wstaję o 6:15, a z domu wychodzę o 7:15. Także ja w ciągu godziny przygotowuję siebie i moją oliweczkę do wyjścia. Przygotowuję też czasami rano posiłki, zdążę szybko jakąś sałatkę skręcić. Też dla Piotra, Oliwii i dla mnie przygotowuję owsiankę. Jeżeli są u nas jeszcze inne osoby, to też dla innych osób oczywiście. No. Także tak. Biłaś się kiedyś z kimś? Nie. 24. TURN ON. Co cię kręci? Co ci się podoba u chłopców? Podoba mi się to, tak jak już mówiłam, jestem nudna, co ma Piotrek, czyli to, że ma super poczucie humoru, To mi się w nim podoba, że ma właśnie super poczucie humoru, że jest bardzo męski, że jest bardzo konkretny, jest bardzo słowny i to mi się właśnie podoba. Tak, to mi się bardzo podoba. Podoba mi się prawdomówność, podoba mi się szczerość. Tak, to zdecydowanie cenię sobie. Pracowitość to już mówiłam. 25. Turn off. Co Ci się nie podoba u chłopców? Nie lubię prostaków, nie lubię chamskich odzywek, nie lubię facetów, którzy nie są dżentelmenami, również w kontaktach takich zawodowych. Chociaż to się rzadko zdarza w pracy, którą wykonuję, ale jednak tam raz na jakiś czas ma to miejsce. Nie lubię chamskiego podrywu, głupich zaczepek, głupich tekstów. Także tak. Powód, dla którego dołączyłaś do YouTube. Powód jest taki, że uwielbiałam po prostu oglądać filmy innych dziewczyn i był taki moment, że powiem Wam szczerze i wprost, bo zawsze jestem z Wami szczera, tkwiłam w takim specyficznym związku partnerskim i szukałam sobie jakiejś takiej odskoczni, czegoś nowego, co będzie tylko moje i co będę mogła robić sama, tak jakby co mnie jakoś uszczęśliwi. I właśnie YouTube to było to miejsce, w którym ja odnalazłam naprawdę sporą dawkę szczęścia dla siebie i miejsce, w którym w wielu tematach mogę się realizować. Także tak. Czego się boisz? Boję się, mam takie fobie z dzieciństwa, że jak przechodzę przez jakiś most, to się boję, że on się zapadnie. Boję się być sama w domu, przeraźliwie, nigdy nie jestem sama. Naprawdę po południu jeszcze okej, ale wieczorem jakieś ciemno, po prostu mega, mega przeraźliwie boję się być sama. Boję się choroby, ale nie obsesyjnie, bo nie boję się na przykład takich momentów w życiu, że nie wiem, stracę pracę albo pieniądze. Mam absolutnie inne podejście do kwestii materialnych niż większość <laughs> ludzi, których znam. Boję się właśnie tego, że gdybym straciła zdrowie, to wiem, że nic już by nie było, bo jednak zdrowie jest fundamentem. Także to na pewno. Ale generalnie jestem osobą bojaźliwą, raczej radzę sobie ze wszystkim, przed czym stawia mnie życie. Kiedy ostatnio płakałaś? Płakałam ze wzruszenia może ostatnio, kiedy oglądałam jakiś dokument, już nie pamiętam, co to było, ale wtedy faktycznie się rozryczałam i zdarzy mi się popłakać ze śmiechu, <laughs> że dużo się śmieję, to czasami ta łza wokół gdzieś tam się zakręci. A to, że płakałam, to nie wiem, czy mówiłam, to było może parę dni temu. Kiedy ostatnio powiedziałaś, że kogoś kochasz? <laughs> Dzisiaj, jakąś godzinę temu. Co oznacza twój YouTube username? Lola 2 in 1. Ta nazwa powstała, kiedy jeszcze byłam po drugiej stronie YouTube'a, czyli kiedy byłam odbiorcą treści, a nie ich twórcą. Kiedy oglądałam filmiki innych dziewczyn i byłam wtedy w ciąży, więc tak sobie wymyślałam, ja byłam zawsze Lolą, to jest mój nick, który do mnie przykleił się po prostu wszędzie, gdzie jestem. Wszyscy tak do mnie mówią.
I tak, i dwa w jednym, bo miałam już w sobie drugie życie, które we mnie rosło radośnie i zdrowo, na szczęście. Także dlatego byłam właśnie Lola 2 w jednym. I potem ja tą nazwę zmieniłam na vlog Lola, bo dziecko już zostało urodzone. I ten tak też po prostu w związku z tym, że początki moje na YouTubie są związane z tym, o czym Wam mówiłam wcześniej, to chciałam w jakimś tam może symboliczny sposób, w jakiś symboliczny sposób się od tego odciąć i zmieniłam właśnie kanał razem z jego nazwą na vlog Lola, bo po prostu jestem Lolą, która vloguje. Tak właśnie. 31. Ostatnia przeczytana książka. Kończę teraz książkę pod tytułem Masa, którą będę Wam zresztą recenzować. 33. Co ostatnio oglądałaś? Jeżeli chodzi o serial, to było to wczoraj Kuchenne rewolucje Magdy Gessler, bo uwielbiam kulinaria i wszelkie tematy z nimi związane, również te formaty takie telewizyjne. MasterChef, Top Chef, Hell's Kitchen uwielbiam. Mam to szczęście poznać wiele osób związanych właśnie z tą branżą, z tym środowiskiem, również tych uczestników. I nazywam to szczęściem, to jest ogromne szczęście, bo dla mnie to jest coś po prostu niesamowitego, bardzo wartościowego. Także tak, ostatnia osoba, z którą rozmawiałaś, to była rozmowa służbowa z pewną panią Kasią. Tak, to było to. Relacja między tobą a osobą, której ostatnio wysłałaś SMS. Nie mogę teraz... Albo dobra, wyjdę i sprawdzę. Do kogo ostatniego wysłałam SMS-a? <laughs> Do Agnieszki, która jest fotografem i znamy się służbowo, ale też bardzo się zaprzyjaźniłyśmy prywatnie. Aga, pozdrawiam Cię gorąco, wiem, że Aga też ogląda moje filmy, także na pewno będzie jej miło. O właśnie, ona nawet jeden film dla mnie nagrała i to jest ten, do którego Wam linkuję ze strojem dnia. Także kciuki do góry dla nowej pani operator Agnieszki. Jaką mam z nią relację? No właśnie to była, zaczęło się od relacji służbowej, ale teraz też prywatnie też bardzo się polubiłyśmy. Teraz to było już 35, 36 ulubiona potrawa. Nie ma jednej odpowiedzi na to pytanie. Uwielbiam ponad wszystko. O, na przykład przed chwilą dzisiaj jadłam po raz pierwszy w życiu grasicę cielęcą i była wyśmienita i myślę, że no, mogłabym mocno walczyć o miano mojej ulubionej potrawy, ale uwielbiam tak naprawdę, co ja uwielbiam? Uwielbiam wątróbkę, uwielbiam fundant czekoladowy z malinami i z serem pleśniowym. Uwielbiam. W ogóle fundant czekoladowy to jest dla mnie odkrycie.
ostatniej dekady. Fantastyczna rzecz, to jeśli chodzi o desery. Jakie uwielbiam jeszcze takie potrawy, co bym się dała pokroić. Uwielbiam steki, uwielbiam naprawdę dobry stek i nie wcale argentyński, tylko wagyu z kaszubskiej ziemi. Uwielbiam, naprawdę kocham, kocham, kocham steki. Uwielbiam sałatki, uwielbiam szparagi, bakłażana. Nie no, ja uwielbiam wszystko dobre. Bez sensu jest odpowiedzieć na pytanie, na które nie ma, jakby odpowiedź nie ma końca. Jest nieskończona, bo mam bardzo dużo ulubionych potraw. Miejsce, które chcesz odwiedzić, zdecydowanie jest to Dubaj, w którym jeszcze nie byłam. Ostatnie miejsce, w którym byłaś, nie wiem, o co chodzi. Jeżeli chodzi o, nie wiem, dzisiejszy dzień, to przed chwilą byłam w restauracji Dwór Oliwski. A jeżeli chodzi o wyjazd za granicę, to ostatnie miejsce, w jakim byłam, to jest Szkocja. Tak. No. 39. Czy ktoś Ci się teraz podoba? Tak! Zgadnijcie, jaka jest odpowiedź na to pytanie. <laughs> Wyślijcie SMS. Podoba mi się bardzo Piotrek. Z każdego dnia coraz bardziej, także jest to trochę szalone. 40. Ostatni raz, kiedy pocałowałaś kogoś, dzisiaj rano, to był buziak na do widzenia. 41. Ostatnio, kiedy ktoś Cię obraził. My mamy w redakcji bardzo specyficzne żarty, mamy dość ostre poczucie humoru i ostatnio obraził mnie mój kolega Łukasz, którego nazywamy w kuluarach Stefanem, ale on tego bardzo nie lubi, więc Łukasz, tak, Łukasz mnie ostatnio obraził, ale to była taka obraza kontrolowana. My lubimy się czasami tak poobrażać celem pośmiania się z siebie <laughs> nawzajem. Także Łukasz mnie ostatnio obraził. 42. Ulubiony smak słodki to smak pistacji i wanilii. Mimo umiłowania do czekoladowego fondanta, to czekolady w deserach aż tak bardzo nie lubię. Jeżeli chodzi o lody, budynie, to nie przypadam za smakiem czekoladowym, ale taki smak ulubiony, ulubiony to jest pistacjowy i waniliowy. 2. Jak zwykle nie ma jednej odpowiedzi. 43. Na jakich instrumentach grasz? Na grzebieniu, na tangle teaserze. <laughs> Nie, niestety nie umiem grać na żadnym instrumencie, nigdy się nie uczyłam grać na żadnym instrumencie. Nie kręciło mnie to chyba jakoś, z tego co pamiętam. Bardziej poszłam w kierunku takim sportowym niż muzycznym. Także nie gram na niczym. 44. Ulubiona część biżuterii to są wielkie naszyjniki i też wielkie kolczyki. Co bardziej lubię? Nie wiem, chyba kolczyki, bo bez kolczyków czuję się po prostu nago, łyso, chociaż czy one są malutkie, czy one są wielkie, muszę mieć zawsze jakieś kolczyki. To na pewno. 45. Ostatnio uprawiany sport. Siłownia, <laughs> jeżeli siłownię, chodzę na siłownię można nazwać sportem. Może co ostatnio robiłam? Ostatnio robiłam brzuch. Tak.
46. Jaką piosenkę ostatnio śpiewałaś? Dzisiaj rano śpiewałam, jadąc samochodem z Oliwcią, Lykke Li, I Follow. Nie wiem, czy to jest taki tytuł I Follow, Follow the Rivers, czy I Follow, nie wiem, nie, zaraz, zaraz. O rany, co za dzień, sprawdzę i napiszę wam na dole. Tak, ale wiecie na pewno, o co mi chodzi. 47. Ulubiony tekst na podryw, najbardziej żałosny, jaki słyszałam, to czy bolało? Ale co? No jak spadałaś? No ale o co ci chodzi? No, czy bolało ci, jak spadałaś z nieba, aniele? To jest masakra. <laughs> 48. Ulubionego nie mam. 48. Czy kiedykolwiek używałaś tego tekstu, żeby opowiedzieć go jako kawał? Tak. 49. Z kim ostatnio przebywałaś w wolnym czasie? W wolnym czasie ostatnio przebywałam z Piotrkiem. 50. Kto powinien odpowiedzieć na te pytania? Myślę, że już większość osób zrobiła ten tag, także odpowiedzi na te pytania powinny te osoby, które tego tagu nie nagrały, a mają ochotę, bo jak widzicie, można się nieźle pośmiać i też dla osób, które mnie oglądają, jest to pewna dawka dość ciekawych, przynajmniej w moim mniemaniu, informacji. Także udało nam się przebrnąć przez 50 pytań. Bardzo Wam dziękuję za uwagę, zakładam okulary i idę do przedszkola odebrać Oliwię, bo tak właśnie teraz siedzę w samochodzie pod przedszkolem i znalazłam chwilę, aby ten tag dla Was nagrać. To jest jeden z niewielu momentów w ciągu dnia, kiedy jestem sama, kiedy gdzieś jadę właśnie samochodem. No. Życzę Wam wszystkiego naprawdę najlepszego, nie dobrego, tylko najlepszego. Życzę Wam, żebyście Wy byli najlepsi i żeby wszystko było u Was dobrze i po Waszej myśli. Trzymajcie się, pa!